Leczenie jest skomplikowane?
Mm, I tak i nie. W tym momencie najczęściej to leczenie polega na tym, że przyjmuje się jedną tabletkę dziennie, tak? I trzeba tylko pamiętać o braniu tych tabletek i do Polski powoli e, wjeżdża, nazwijmy to, leczenie H I V w postaci iniekcji, która się wykonuje, która się wykonuje co parę miesięcy. No i wtedy jakby to jest, jeżeli taka osoba na przykład z H I V nie chce, żeby rodzina na przykład wiedziała o tym, że takie leki ten ktoś przyjmuje, tak? Albo żeby ktoś się nie czuł chory, że musi cały czas przyjmować leki i że się nie czuł taki uwiązany, żeby po prostu czuć się bardziej normalnie, tak? Nazwijmy to, no to takie leczenie dla takich osób jest fajne. A poza tym, no nie ma wtedy takiego ryzyka, tak? Ja mm, przyjmuję różne leki, akurat nie z powodu H I V, ale, ale różne i czasami sam nie wiem, czy wziąłem na przykład tak dzisiaj tabletkę, czy nie.
No tak, zapomina się. Mhm.
No i w związku z tym jakby tak samo jest z pacjentami, którzy żyją z H I V, tak? Czasami, czasami zapomną wziąć tabletkę, a czasami wezmą dwie. Więc jeżeli mamy taką formę zastrzyków, to wiemy, że pacjent będzie się wtedy na pewno do tego leczenia stosował i będzie to leczenie na pewno przebiegało w bardziej sprawny i płynny sposób.
Tylko rzadziej jest przepisywane to leczenie iniekcyjne, prawda?
Tak, dlatego że leki antyretrowirusowe, czyli tak na, na H I V, są bardzo drogie. Nawet te leki w postaci, w postaci tabletek, one są refundowane, ale one bardzo dużo kosztują i te zastrzyki też e, niestety nie należą do najtańszych, więc no, to leczenie w tym momencie, to iniekcyjne jest, nazwijmy to, dla wybranych.